Ja się nazywam Katarzyna Czpak i od ośmiu długich lat próbuję grać w larpy z dziećmi, mimo dzieci i bez dzieci też czasem próbuję. Bywa różnie. Sytuacja rodziców też nie jest najprostsza. Nie wiem, ilu tu rodziców siedzi na sali. Nie, no to dobrze, to jest dla was prezentacja. Jeżeli pojawia się dziecko, to pojawiają się dużo nowych sytuacji. Są to często sytuacje stresujące, pojawia się bardzo dużo logistyki, z którą musimy sobie poradzić na co dzień, ale również w naszym hobby, z którego nie chcemy rezygnować. Nie chcemy rezygnować z naszych znajomych, z sytuacji społecznych, na które uczęszczamy, w związku z czym nadal chcemy brać udział w larpach. I jeśli już przechodzimy do dzieci, to człowiek czy nie człowiek, ja tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Myślę, że żaden wiedźmin też nie odmówiłby im człowieczeństwa. A skoro już dzieci są małymi ludźmi, mają często tak naprawdę bardzo podobne potrzeby do naszych potrzeb, należy im się szacunek i oczywiście zaspokojenie tych potrzeb, którymi najczęściej zajmują się rodzice. A <clears throat> skoro to są ludzie i chcemy zadbać o ich potrzeby, to często te zadbanie o nie, o ich bezpieczeństwo jest tak naprawdę dbaniem o bezpieczeństwo wszystkich uczestników. Dzieci na wydarzeniach larpowych. Ta prezentacja jest podzielona na dwie części. To jest pierwsza i dotyczy dzieci na wydarzeniach, czyli w obozowisku, na festiwalach, pomiędzy larpami. <clears throat> Pierwszym problemem, jaki napotykają rodzice chcący się wybrać na wydarzenie larpowe, jest dostęp do informacji. A tak naprawdę rzeczy, które mogą decydować o tym, czy w ogóle zdecydują się wyjechać na ten wyjazd. Są to informacje, które są tak naprawdę potrzebne wszystkim i jeżeli będą one zawarte w, na stronie czy na wydarzeniu, przysłużą się każdemu. Jeżeli chodzi o obecność rodziców z małymi dziećmi, to bardzo ważne jest informacja o tym, czy jest dostęp do kuchni i jak, jest, jak to wygląda, czy jest dostęp do sanitariatów. Informacją, która również może pomóc, jeśli organizatorzy chcą zaprosić również takich uczestników. To są informacje na temat agroturystyki czy pokojów na wynajem. Niekoniecznie na terenie samego wydarzenia, czasem po prostu w odpowiednio bliskiej odległości. Można również skomunikować rodziców, którzy chcą przyjechać na to wydarzenie. Jeżeli mamy tą informację, można stworzyć osobną grupę, E, bądź jakoś prywatnie dać im znać, że, że przyjeżdża większość ilo-, większa ilość, e, dzieci. Oni wtedy często zorganizują się sami i znajdą dla siebie rozwiązania, które im pomogą. E, rozwiązania na miejscu. E, są to rzeczy ekstra, które może zrobić organizator, ale no, nie zawsze jest ta potrzeba, tak? E, jest to, e, namiot, pomieszczenie dla dzieci, czyli to czym jest, <laughs> tak, nic więcej. Po prostu miejsce, w którym te dzieci będą mogły spędzić czas w złą pogodę albo po prostu bawić się tam razem, e, i b-, m, będą mogły zostawić swoje rzeczy, zabawki, czy rodzice będą mogli posiedzieć obok. Opieka zorganizowana to też jest rzecz bardzo, e, dodatkowa. Jest to rzecz kosztowna, która jakby pojawia się, e, przy, e, przy w ogóle organizacji i myśleniu o tym, czy dzieci mają przyjechać. E, jednak, e, na razie myślę, że nie jest to, e, nie powinno to być na głowie organizatorów, e, ponieważ dzieci jest mało, ale będzie ich coraz więcej tak naprawdę. Rodziców, ro-, środowisko się rozrasta, rodziców jest więcej, dzieci też będzie więcej. E, I strefa ciszy to jest mój pomysł na rozwiązanie paru problemów, e, dotyczących tych, którzy lubią spać dłużej i nie chcą być budzeni rano, e, oraz tych, którzy, e, wolą raczej ciszę wieczorną. Można w ten sposób podzielić obozowisko albo strefę, w której są pokoje, na takie, gdzie, e, jak sama nazwa wskazuje, tak, gdzie będziemy utrzymywać ciszę wieczorem i gdzie będziemy utrzymywać ciszę rano. To również jest rozwiązanie tak naprawdę dla wszystkich, bo nie każdy, e, chce mm, imprezować do nocy i wolałby się wyspać wieczorem. E, oprócz tego polecam też, e, zatyczki do uszu. Mnie wielokrotnie <laughs> uratowały przy wydarzeniach larpowych. Alkohol. Tutaj, e, często pojawiającym się problemem czy obawą związaną z tym, że dzieci są obecne na wydarzeniu larpowym, e, jest obecność alkoholu i <laughs> obecność ludzi pijących alkohol. E, tutaj, e, można to podzielić na dwie kwestie. Jeżeli, e, spożywanie alkoholu to jest picie piwa w przestrzeni jakby ogólnej, no to nie różni się to niczym innym jak my na, e, jak znajomi na grillu, gdzie również dzieci się bawią, czy na imprezie u cioci, gdzie ten alkohol się pojawia. Jeżeli ktoś nadużywa alkoholu, to ja bym powiedziała, że rodzic prawdopodobnie zabierze swoje dziecko z tej przestrzeni, ale tak naprawdę, jeżeli ktoś nadużywa alkoholu, e, i jest uciążliwy, to prawdopodobnie jest uciążliwy również dla wszystkich innych uczestników, e, wydarzenia. E, I druga sprawa, w której pojawia się alkohol, to są, e, imprezy, afterparty, wydarzenia wieczorne przy ognisku, Ja bym je zakwalifikowała jako wydarzenie dla dorosłych, czyli jeżeli robimy afterparty, jeżeli robimy imprezę wieczorną, to to nie jest miejsce odpowiednie dla dzieci. I myślę, że małe dzieci w tym czasie śpią, rodzice raczej nie, id- nie idą z nimi tak, na tego typu wydarzenia. I ja uważam, że w sumie nie powinni. To jakby miejsce dla dorosłych, tak jak kluby. <clears throat> Odpowiedzialność. Często pojawia się, pojawiająca się obawa związana z dziećmi obecnymi na wydarzeniach larpowych dotyczy tego, że organizator czuje się odpowiedzialny za te dzieci, bądź osoby postronne, które przebywają właśnie w okolicy, czują pewną odpowiedzialność za bezpieczeństwo tych dzieci albo w ogóle za to, że skoro one są, to ja muszę się bardzo pilnować. I tak, ja uważam, że cała odpowiedzialność, i myślę, że każdy rodzic by się ze mną zgodził, spoczywa na rodzicach. Jeżeli rodzic zdecyduje się na pojechanie na wydarzenie larpowe, to jest świadomy tego, jak to wygląda, wie, czego się może tam spodziewać i na pewno zadba o bezpieczeństwo swojego dziecka. I oczywiście jest pewna granica, granica, którą można przekroczyć, jeżeli widzimy, że dziecku ma się właśnie stać krzywda, czyli idzie z nożem, należy podejść, wyjąć nóż z ręki, nie patrzeć, czy ktoś się, czy ktoś będzie pierwszy. Ale to jest jedyna granica, którą no myślę, że każdy by zareagował, jeżeli komukolwiek miałaby się zdarzyć krzywda, czy to jest dziecko, czy to jest osoba dorosła. Fajnie, żebyśmy reagowali w takich sytuacjach, ale tyle. Reszta odpowiedzialności za obecność dzieci to jest odpowiedzialność rodziców. Dzieci i larpy. Tak naprawdę zdecydowana e, większość obaw e, dotyczących dzieci przy okazji larpów i wydarzeń, o których mówiłam, to są dzieci na larpach. E, I są bardzo różne wydarzenia, o tym też będzie później. I teraz tak, moim pierwszym, roz-, e, moim pierwszym e, w sumie rozwiązaniem, czy propozycją rozwiązań jest to, żeby role, które e, przydzielamy rodzicom, opiekunom dzieci, którzy wchodzą na grę, e, były odpowiednie, ponieważ zdecydowana większość problemów, jaka się pojawia już na samych larpach albo jest związana z tym, że rodzic miał nieodpowiednią rolę. I co to znaczy? Rola powinna być elastyczna. Osoba, która wciela się w postać, a zajmuje się jednocześnie dzieckiem, musi mieć możliwość zejścia z terenu gry, zajęcia się potrzebami swojego dziecka. I jeżeli ja teraz mówię o dzieciach, to mam na myśli raczej te takie mniejsze, tak, którymi się trzeba zająć w zupełności. Później powiem o innych grupach wiekowych. I tak, jeśli mamy ze sobą dziecko, to wątki, nie powinno być w ogóle wątków, które powodują przemoc, powodują wulgarny język, czy chęć zemsty, jeżeli nie będziemy w stanie tego odegrać, bo tak naprawdę nie chcemy odgrywać takich scen przy swoich dzieciach, nie będzie na to możliwości, więc można mieć, jakby i rodzic będzie sfrustrowany ze względu na to, że nie będzie mógł grać na takim poziomie, na jakim chce grać te sceny, i osoby postronne, inni gracze też nie będą mogli na nim odgrywać tych scen, bo, no bo będą jednak w jakiś sposób ograniczeni przez obecność dziecka, co jest dobre jednak w tym wypadku. <clears throat> I obecność dzieci, która się pojawia, dobrze, żeby była uzasadniona fabularnie. E, Przy czym często, przy małych dzieciach to może być uzasadnienie takie, że ta postać, którą otrzymał rodzic, może mieć dziecko i to wystarczy. Nie róbmy z dzieci też ani rekwizytów, bo nie chodzi o to, żeby one mogły być użyte w czasie gry. Bo jeżeli one są tylko i wyłącznie jako e, uzupełnieniem rodzica, jako po prostu tym, że on gra i to dziecko jest przy okazji, e, to tak naprawdę to dziecko nie potrzebuje żadnej roli, uzasadnienia, jakby nic takiego, prócz właśnie e, uzasadnienia w roli rodzica. Dobrze, jeżeli jest więcej dzieci, żeby to były miejsca, w którym te dzieci mogą się pojawić, czyli to jest wioska i wtedy też, jeżeli ta wioska żyje, pojawiają się tam dzieci, jest to naturalne, myślę, że, że, że nawet przyjemniej nam będzie wejść do takiej lokacji, która będzie żyła, a nie będzie to też kłuło, że, że dziecko jest w sztabie wojskowym. E, Role tła. E, to tylko jeśli rodzic o, co, o coś takiego poprosi, bo oczywiście jakby dzieci są bardzo różne. I rodzic, czy ja jako rodzic będę wiedziała, na, na co mogę sobie pozwolić na grze. I zdarzały mi się również takie, słyszałam też takie opinie, że ktoś po prostu chciałby wziąć udział w grze, nawet jako osoba tła, po prostu żeby tam być, żeby móc się zająć swoim dzieckiem, ale jakby być w, w okolicy. I pozwólmy rodzicom decydować o ich możliwościach. Też ze względu właśnie na to, że y, dzieci są bardzo różne i pozwalają na y, najróżniejsze odgrywanie y, postaci. Y, I to rodzice mogą naprawdę zdecydować na to, na co ich stać i na jaką postać mogą zagrać. E, potrzeby dzieci. E, tutaj właśnie podzieliłam to, bo te potrzeby są bardzo różne. Już e, najprościej to podzielić na trzy grupy wiekowe i właśnie w sumie tutaj nie będę miała nic więcej do dodania niż to, że ta pierwsza grupa to jest przy rodzicach, dlatego że rodzice nie mogą ich nigdzie zostawić i muszą, jeżeli chcą wziąć udział w grze, to muszą pojechać z dzieckiem. E, druga grupa, i tutaj jest tak naprawdę największa nisza, brakuje gier, w których mogliby się dobrze bawić i rodzice, i dzieci. E, pojawiają się takie oczywiście i są, e, i są takie, w których mogą, może rodzic pojechać z dzieckiem. E, no ale myślę, że przy zwiększającej się liczbie rodziców z dziećmi było, byłoby dobrze zapełnić taką niszę. A najstarsza grupa wiekowa, czyli nastolatkowie, to ja jestem za tym, żeby traktować e, ludzi bardzo e, poważnie i odpowiedzialnie. Dawajmy im te role, e, które grają również dorośli. E, I, nie, o, I tutaj przejdziemy do tematu oznaczania larpów. To znaczy, e, dużo problemów też e, pojawiało się przy okazji tego, że dzieci bądź młodzież jest wpuszczana na larpy, które są oznaczone jako osiemnaście plus. I ja uważam, że jeżeli już umawiamy się na to, że larp jest dla dorosłych, jest dla osób, które skończyły osiemnaście lat, będzie poruszał trudne tematy, e, będzie intensywny, e, to e, jest to gra dla dorosłych. I nie wpuszczajmy dzieci młodszych, bo to też jakby nie będzie powodowało problemów, które, które się pojawiają przy nieletnich. E, przy czym ja też uważam, że nie każda gra, która jest w tym momencie oznaczona jako osiemnaście plus, naprawdę jest y, tylko dla dorosłych. I być może przydałoby nam się wprowadzenie, żebyśmy mogli też włączyć osoby e, trochę młodsze, nastolatków w wspólne granie, żeby były gry tak jak kategorie filmowe, od szesnastego roku życia. E, Czasem e, oczywiście są wątki, których nie powinniśmy dawać młodym ludziom, e, czy e, wątki związane z jakąś przemocą seksualną albo no, tego typu, tego kalibru. E, no ale to myślę, że już twórcy wiedzą, jak to ocenić. Mm. Myślę, że e, gra otwarta, mam tutaj na myśli e, gry, które są na tyle duże w przestrzeni, że znajdzie się tam miejsce dla każdego i właśnie mogą powstawać na dużych grach terenowych e, miejsca oazy dla rodziców z dziećmi, e, gdzie i dzieci w różnym wieku już znajdą dla siebie grę, gdzie mogłyby być może wątki dla tych dzieci powyżej szóstego, siódmego roku życia, e, ale też e, jakby rodzice mogliby zorganizować sobie wspólną pomoc i, i również mogliby brać udział w grze, która się toczy naokoło. E, I podsumowując regulamin, to jest, jeżeli określamy jasno zasady, kto może brać udział w tych grach, to trzymajmy się tych zasad, tak jak przy e, larpach osiemnaście plus. E, I tak jak na przykład często dla rodziców z dziećmi może mieć znaczenie to, czy na larpach jest alkohol, e, to jeżeli e, uznajemy, że go nie będzie, to egzekwujmy te zasady. Tak jak przy larpach osiemnaście plus, tak jak przy braku alkoholu na grach, egzekwujmy te zasady, bo to tak naprawdę zwiększa komfort grania wszystkich uczestników. Czyli twórzmy przestrzeń przyjazną dla wszystkich ludzi. Dziękuję.